Dobry wieczór, panie redaktorze.
Dogadane, dogadane. Ciekaw jestem, co jeszcze nowego szwedzkiego się ukaże w tak zwanym międzyczasie.
Ale żeby pan nie prowokował, bo zaraz poszukam. <laughs> Coś muszę wymyślić, tak.
Tak myślę właśnie.
Panie redaktorze, że tak zażartuję, bo niebezpiecznie się pan uaktywnił na naszej liście obecności, na profilu Radia Wtedy.
Oj, tam niebezpiecznie, że tam raptem tam zaznaczyłem się.
No, w porównaniu z poprzednim czasem to tak ruch o 100% większy <laughs> zrobił pan.
Bo 200, bo dwa razy.
Że ładnie w tej łodzi tam u pana. <laughs> Chciałbym powiedzieć.
Nie.
Ładna ta łódź, tak. Dość...
Łódź podwodna chyba.
Tak, bardzo. Ale to dopiero jak się wpadnie do wody.
Prędzej. No tak, tak, tak.
Dokładnie.
Ale nikt nie próbował.
Pięknie. Nikt nie próbował. Pan też nie, mam nadzieję.
Tym razem.
Mhm. Ja się tak zastanawiam, bo reakcje są entuzjastyczne na liście obecności i tak zastanawiam się, kiedy zaczną być te reakcje po szwedzku, bo to myślę jeszcze bardziej połechta pana po sercu.
Nie. Vad kul. Mhm.
Ja myślę, że tak, że ta osoba, która zacznie pisać tam po szwedzku, to będzie miała jeszcze specjalne miejsce w pana sercu, tak.
Uuu, to widzę, że <laughs> tutaj pewne deklaracje się tutaj uruchamiają.
<laughs> Idziemy na licytację. Nie, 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 nie.
Rozumiem, rozumiem. Ja bardzo oczywiście zapraszam.
No dobrze.
Język szwedzki nie jest taki trudny język, <laughs> jakby się wydawało. Także spokojnie można tutaj parę słów napisać, oczywiście.
Jasne. Tak, żeby zabrzmiało jak stare żelazo, dobrze.
<laughs> Ale dogadane.
Tak, ale dogadane. Ale właśnie, bo zdążył pan sięgnąć do plecaka i widzę, że ta kanapka taka totalnie dla mnie nieznajoma.
Tak.
Po prostu
A proszę.
trafiło się po prostu coś, co... No, ale pan lubi zaskakiwać i ja to bardzo cenię.
Ja bardzo lubię tę piosenkę w ogóle.
O!
Ta piosenka była całkiem, całkiem sobie nieźle radziła w ogóle na listach przebojów w 1983 roku.
A, 83. Mhm.
To był taki moment, że już zacząłem chodzić do trójki i już miałem dostęp do wielu piosenek, które były popularne na świecie. Nie wiem, nie pamiętam, czy ta Shannon gdzieś tam się przebiła na LP3 w ogóle.
Jakby się przebiła, to bym pamiętał. Podejrzewam, że...
No, jest dużo piosenek, które się przebiły, a ich nie pamiętamy, podejrzewam.
A, dobra, okej, dobra, przyjmuję to wytłumaczenie.
Także to wcale tak nie jest. Natomiast To była taka piosenka, która no, to była bardzo charakterystyczna na pewno.
No właśnie, bo to taki elektropop trochę i ja zaryzykowałbym tezę, ja myślałem, że to jest końcówka lat 80., no bo użycie tych automatów perkusyjnych i takich syntetycznych brzmień raczej kojarzyły mi się z taką sceną house'owo, hip-hopowo, elektroniczną z końca lat 80.
No, tak.
A jak pan mówi, że to 83, no to tak, że Shannon grała elektropop, zanim to było modne, chyba.
Tak. Myślę, że to była piosenka, jeden z tych utworów, który zdecydowanie rozpoczął w ogóle taki freestyle
Mhm.
w muzyce tanecznej. Gdzieś tam jest stawiany ten utwór obok utworu Holiday Madonny, które podobno zapoczątkowały taką nową, nową erę disco.
Mhm, mhm.
Po tym, jak to disco gdzieś tam podupadło bardzo, to disco z lat 70., popularności i ogólnie ta renoma jakoś tam spadła wtedy strasznie.
Tak. No tak, ale tamte disco... No, ale to disco z lat 70. to było jednak żywe, to było wszystko grane na żywych instrumentach.
Inne.
Tak, natomiast, ale Holiday Madonny, no gdzie? To taka piosenka a la Majka Jeżowska, radość ośmiolatka po prostu.
No bardzo, no tak, chciałbym mieć taką piosenkę w swoim repertuarze, która jednak
A to okej. Ale to co pana powstrzymuje nagrać, a ja wolę moją mamę? <laughs>
Holiday prędzej. Nie, bo to, a ja wolę moją mamę, to raczej piosenka jakoś mi się bardziej kojarzy dla dziewczyny. A Holiday może być i dla dziewczyny, i dla chłopaka w sumie.
Tak czy owak, Shannon brzmi poważniej dla mnie.
No.
Znaczy w sensie jako komplement proszę to potraktować, że tak poważniej i bardziej premium.
Shannon? Tak. Tak, to znaczy brzmi przede wszystkim, bo to rzeczywiście producenci pobawili się tam brzmieniem, które dziś jest bardzo oczywiste, ale jak się słuchało tego właśnie w 83 roku i pamiętam, bo to też była piosenka, która gdzieś tam dotarła w Wielkiej Brytanii na listę przebojów, w związku z tym na pewno była też na liście przebojów Radia Luksemburg i już wtedy gdzieś tam się pojawiała, więc jak się słuchało i ta fala tak przychodziła, odchodziła i te takie bardzo charakterystyczne instrumenty, które tam są od samego początku w tym utworze, one tak właśnie z falą radiową przychodziły, odchodziły, no to już wiadomo było, że dzieje się coś ciekawego.
Mhm. Mhm. Tak.
Myślę, że na tamte czasy to było szalenie nowoczesne. Abstrahując od tego, że jest to jeden z utworów z kategorii dance, absolutnie zaliczany i przez Rolling Stone Magazine, i przez VH1, i przez no wiele różnych zestawień, no jest zdecydowanie w setce najlepszych dance'owych utworów wszechczasów.
I zawsze tam będzie miał swoje miejsce, bo właściwie wszystko, co się później działo w tej muzyce dance, gdzieś tam mogło czerpać również z tej piosenki, ale to wszystko już było później.
Tak.
A tutaj jednak to był ten taki zupełnie nowy czas i nowe brzmienie jak na 83 rok.
Tak, czyli taki kamyczek, który poruszył lawinę, można by rzec.
Zdecydowanie.
Aha.
Zdecydowanie.
Ten początek tego utworu jednoznacznie mi się skojarzył z utworem Przybysze z Mat Planety, śpiewanym onegdaj przez Andrzeja Zauchę, bo to taki dźwięk tych syntezatorów, takie. Ja nie wiem, czy polscy producenci nagrywający utwór Przybysze z Mat Planety nie inspirowali się właśnie też tym nagraniem.
O, kto wie?
Mogło tak być, prawda?
Kto wie?
Mhm.
Mhm. Kto wie? No, mogło to rzeczywiście tak być. Znaczy, myślę, że <laughs> tak naprawdę bardzo, bardzo wielu twórców i bardzo wielu przede wszystkim realizatorów dźwięku mogło się tutaj gdzieś tam wzorować na tym brzmieniu.
Dokładnie, wzorować i podpatrywać, jak to się robi na zachodzie, prawda?
Tak jest, bo to naprawdę to było zdecydowanie nowe brzmienie i Nowy Jork zdecydowanie na to zareagował. Jeżeli chodzi o taką listę tych przebojów dance'owych, Club Dance na Billboardzie, to był numer 1 i gdzieś tam przez wiele tygodni się utrzymywał. Zresztą Shannon miała kilka przebojów numer 1 na tej liście. Jeżeli chodzi o pierwszą 40 Billboardu, tych popowych piosenek, czyli ta gorąca setka Billboardu, to do 40 doszła tylko ta jedna piosenka, czyli piosenka Let the Music Play, która będzie dzisiaj. Give Me Tonight jeszcze był taki drugi singiel, który dosyć dobrze sobie poradził. I oczywiście na tej liście Club Dance doszedł do pierwszego miejsca, ale do tej 40 już nie doszedł. Był uważany już za taki wtórny. I rzeczywiście było tam brzmienie bardzo powtórzone i dosyć nawet podobna linia melodyczna, jeżeli chodzi o refren.
A, czyli taki kazus Modern Talking i tak jak Cheri Cheri Lady i potem Brother Louie na przykład, nie?
Taki trochę klon. Mhm. Na przykład i w Europie to się sprawdzało, a w Stanach jednak nie za bardzo. Zresztą w Europie tutaj też jakby ten utwór też jakoś specjalnie też sobie jakoś rewelacyjnie nie poradził, ale może to też jednak związane było z tym, że w przypadku Modern Talking mieliśmy też jednak poza tym, że było to brzmienie i podobne linie melodyczne utworów, które po sobie następowały, to jednak
A, okej.
mieliśmy wizerunkowo idoli, którzy się pojawili i cokolwiek by nie przedstawili, to było jednak na tych listach przebojów widoczne. A tutaj Shannon nie była jednak taką idolką, prawda?
A no tak, bo... Aha, czyli chodzi o to, no tak, że w przypadku Thomasa Andersa to jednak fanki szły za wizerunkiem, a niekoniecznie za muzyką, jakakolwiek by ona nie była, tak.
Dokładnie. Dokładnie, a tutaj Shannon, no, rzeczywiście to był dobry głos w muzyce dance, która wcale nie była taka oczywista za każdym razem w tej muzyce dance w latach 80. I w związku z tym no, wybijała się w jakiś sposób, natomiast no, trudno powiedzieć, że miała jakiś taki status idolki młodzieży z tamtych czasów.
Mhm.
Myślę, że wizerunkowo trudno było powiedzieć, że była jakąś taką bardzo rozpoznawalną osobą. Nie,
To może za mało jej było w MTV po prostu. Wtedy.
może była więcej VH1.
<laughs> Tak, tak.
<laughs>
Vivy jeszcze nie było, tak.
Chyba tak. Nie wiem, chyba nie. W każdym razie no, był jakiś taki podział. Wydaje mi się, że no nie wiem, albo wytwórnia jakoś tak nie za bardzo wierzyła, że to może być jakaś taka nowa idolka, która pociągnie za sobą całą jakąś taką rzeszę tej młodzieży, która uwielbia tańczyć na parkietach i jakoś to będzie za sobą szło i w związku z tym no chyba nie była tak promowana.
Mhm.
To chyba nie była osoba, która udzielała wywiadów, robiła sesje zdjęciowe i gdzieś tam była na okładkach magazynów. Bardziej wiadomo było, co to jest za głos i że to jest dobry głos i po prostu na tym się skończyło.
Ja też, tak. Ale ja też, bo to rozmawiamy o Stanach Zjednoczonych i ja tak sobie pomyślałem właśnie, że to 83 rok, że to chyba nie miała dużego szczęścia, bo to był też ten moment, kiedy Thriller tak zajął wszystko, co się dało, łącznie z wszystkimi nagrodami Grammy, prawda? I że ta konkurencja po prostu była nie do przebicia, więc tak sobie pomyślałem, że może po prostu no, takie projekty jak Shannon no, były z góry skazane przy Thrillerze na klęskę i odstawienie na boczny tor. No ale...
No na pewno wiadomo było, że Michael jest idolem i <laughs> jest idolem numer jeden i przez dłuższy czas będzie.
No bo... Tak, ale bo to... I wiem, dlaczego o tym pomyślałem, bo na zdjęciu z tego singla, no, pani jest w kapeluszu, czyli tak ewidentnie Jacksonowo, no i też jest czarnoskóra, więc jakby mogła podpadać na tę samą półkę z płytami w sklepach muzycznych.
Tak. Tak. No tak. Tym bardziej, że w sumie no, te piosenki Jacksona może nie były jakoś tak produkowane, tak, na zasadzie takiej elektroniki, na zasadzie
Elektroniczne. <laughs> Tak. Świeżego powiewu takiego, no.
takiego freestylu dyskotekowego, tylko bardziej po prostu taki rzetelny pop, Rhythm blues bardziej i soulu.
Tak, tak.
I stąd się to wszystko wywodziło. No ale Michael miał też zupełnie inne korzenie. Tutaj nie znamy korzeni pani Shannon, która po prostu się gdzieś tam pojawiła i to zresztą był jej pierwszy przebój, pierwszy singiel i piosenka, która też była tytułowym numerem, jeżeli chodzi o jej debiutancki album. To wszystko się jakoś tak zbiegło, jeżeli chodziło o wypuszczenie tego singla. I ten 83 rok to był ten moment, kiedy Shannon się w ogóle pojawiła. I później właściwie ona się pojawiała jeszcze wielokrotnie, bo ona jakby to nie jest tak, że ona przestała zupełnie śpiewać, bo wydała później jeszcze kilka płyt. Tak naprawdę wydała jeszcze, jeżeli chodzi o albumy, to jej ostatni album został wydany w 2006 roku, czyli ona cały czas gdzieś tam funkcjonuje.
Mhm.
I ten jej drugi album, który się ukazał w 1985 roku, Do You Wanna Get Away, to też był album, który gdzieś tam się na listach przebojów pokazał. Może to już nie było to, co ten wcześniejszy Let the Music Play, ale no gdzieś tam w tych dalszych lokatach gdzieś jednak był. Co jednak przy albumach muzyki dance'owej nie jest też takie oczywiste, bo te albumy muzyki dance'owej to nie były takie płyty, które się kupowało w całości.
Tak, tak. Właśnie, właśnie.
Bardziej były hity po prostu.
No i oczywiście kupowano maxi single. <laughs>
Och, maxi single, tak, no już domyślam się.
Ale żeby też nie przerażać i słuchaczy, i pana, wersja extended nie jest specjalnie dłuższa. To jest tylko 5 minut i 46 sekund, więc do zniesienia. A tak samo ładne i potańczyć można.
No proszę.
Mhm.
Shannon pojawiła się jeszcze pod koniec lat 90. Była taka niemiecka grupa producencka Sash, która
A pamiętam, coś mi się obiło o uszy. To...
od czasu do czasu zapraszała bardzo różnych wykonawców i raz też zaprosiła Shannon do wykonania wokali w utworze. Utwór miał tytuł Move Mania i w sumie nie poszło całkiem jakoś to w zapomnienie, ponieważ ta piosenka na przykład była w pierwszej dziesiątce Wielkiej Brytanii.
O, no to ładny wynik.
Świetnie sobie radziła też w Holandii, we Włoszech to też była pierwsza dziesiątka, czy też w Belgii.
Tak.
Także to gdzieś tam
Funkcjonowała ta Shannon.
funkcjonowała i gdzieś tam o niej się pamiętało. Natomiast no, teoretycznie jest cały czas wokalistką, która funkcjonuje, która pojawia się, która przy okazji różnego rodzaju imprez dance'owych oczywiście wychodzi i śpiewa Let the Music Play i Give Me Tonight na pewno tam są. I te piosenki cały czas są pamiętane. Myślę, że jak już się taka kanapka w plecaku pojawiła, no to musiałem ją wyjąć, bo szkoda by było, żeby i taka osoba, i taki przebój no, gdzieś tam popadły w zapomnienie totalne.
Tak, i tym bardziej, że możemy to potraktować jako swoistą, piękną, muzyczną lekcję historii, jak się rodziła muzyka elektroniczna, taneczna w Stanach Zjednoczonych. 83 rok to naprawdę, no to prehistoria muzyki dance, elektro, to tak naprawdę.
Tak jest. No to są takie pierwsze podobno jakieś rytmy perkusyjne uzyskane za pomocą automatu perkusyjnego Roland TR-808.
808, tak, który pojawił się, gdy ja to pamiętam, bo ja się interesując się historią urządzeń muzycznych, to tak, że z chwilą premiery zostało to zmieszane z błotem i w ogóle nie było atrakcyjne dla wszystkich profesjonalnych muzyków, ale dzięki temu spadła cena i
Mhm. Mhm. <laughs>
zainteresowały się tym środowiska hip-hopowe właśnie i takie no klubowe. I dzięki temu młoda krew wykorzystała ten instrument, który potem, no i do dzisiaj kosztuje olbrzymie pieniądze, tak.
Klubowe, tak. <laughs> To był taki podobno początek acid house brzmienia i w ogóle zaowocowało to takim unikalnym jakimś dźwiękiem, który został nazwany The Shannon Sound, który później został uznany jako freestyle po prostu w muzyce takiej klubowej.
A, no właśnie, Acid House. A, proszę bardzo. Mhm.
W związku z tym, no, freestyle, tak jest.
Freestyla, maka makafon. <laughs>
Także to wszystko miało tutaj swój początek i 83 rok. Uwierzcie, drodzy słuchacze, że jak taka piosenka się pojawiła, to naprawdę odstawała od tego wszystkiego, co można było w tamtym czasie usłyszeć.
Tak. Pan pozwoli, panie redaktorze, że oddamy głos Shannon, Let the Music Play.
Bardzo proszę.
Panie redaktorze, pozdrowienia od wszystkich słuchaczek i słuchaczy, które zapewne pan przeczytał na naszej liście obecności na profilu Radia Wtedy na Facebooku.
Pozdrawiam, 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 oczywiście.
No i co? I mam nadzieję, że do usłyszenia za tydzień.
Tak jest, jak najbardziej.
To proszę nie spaść z tego łódzkiego klifu.
Nie, no bez przesady, to jak można spaść? To przecież tyle osób tam chodzi i ja nie słyszałem, żeby komuś się to udało.
Trzeba się po prostu trzymać. Dokładnie. No to jeszcze raz dziękuję i do usłyszenia za tydzień.
No. Jak najbardziej.
Dobranoc.
Do usłyszenia.